Przygotuj się. PrzygotujSięNaWięcej. Więcej możliwości, jakie dają Ci nowe technologie, które doprowadzą Cię do celu, jakikolwiek by nie był. Więcej bezpieczeństwa dla Ciebie i Twoich bliskich. Bezpieczeństwa w każdym obszarze. Więcej perspektyw do rozwoju, tego małego i dużego. Rozwoju na Twoich własnych zasadach. Więcej elastyczności w kreowaniu własnego otoczenia. PrzygotujSięNaWięcej ekotechnologii, będących początkiem inspiracji, które niosą realne zmiany. Zmiany na lepsze. PrzygotujSięNaWięcej technologii, które staną się częścią Twojego codziennego życia i pozwolą budować relacje międzypokoleniowo. PrzygotujSięNaWięcej tego, co ważne dla Ciebie i całego świata. Przygotuj się. Digital Festival. PrzygotujSięNaWięcej.